Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na EA Sports FC. Oczywiście za chwilę będę kupował Media Expert i pokażę wam, jak oczywiście kupuję, więc widzimy się za chwilę w Media Expert. No i proszę Państwa, mamy to. Mamy EA Sports FC 24, więc biorę to. No i lecę oczywiście do kasy. No kosztuje 299 zł, czyli 300 zł. Więc widzimy się za chwilę, jak wyjdę z Media Expert. No i moi drodzy, udało się kupić EA Sports FC 24 na PS5. Kosztowało, jak widzicie, cena 299,99, czyli 300 zł. Tak się prezentuje z tyłu. Więc lecę do domu. No i widzimy się w domu oczywiście, no bo kupowałem w drugim sklepie Media Expert, bo w pierwszym sklepie nie było, więc musiałem trochę się najeździć. Dobra, widzimy się w domu. No i witam, proszę Państwa, w moim domu. Moi drodzy, mamy EA Sports FC 24. Jest oczywiście jeszcze zafoliowana. No to co, proszę Państwa, otwieramy. Zobaczymy, co tam ciekawego się znajduje. Otwieramy. Cyk. Dobrze. Folia na bok, nożyczki na bok. No to co, proszę Państwa, otwieramy. No wow, po prostu wow. Jak to mówię na to. Graj w Revolts Games na urządzeniach mobilnych. A, czyli FIFA Mobile, czyli EA Sports FC Mobile teraz oczywiście. Zbuduj zespół swoich marzeń. Piłka kobiet w Ultimate Team, ewolucję Ultimate Team, style gry w Ultimate Team. No tak to wygląda. No i takie tam. No płyta, jak to wygląda. Więc za chwilę będę odpalał konsolę PS5 i pokażę Wam, jak to oczywiście wszystko wygląda. EA Sports FC, więc widzimy się na konsoli.
EA Sports. It's in the game.
No i proszę Państwa, mamy to. EA Sports FC 24, witaj w klubie. No to klikamy start. Łączymy się z serwerami EA. Połączyliśmy się.
Umowa. Trzeba to oczywiście tak pominąć, te zasady. Dobrze, dalej. No i tak to się prezentuje. Seba zapas, oczywiście witaj w klubie, odblokowano status założyciela. Dalej. Tak, zachowaj mój wybór. Bądźmy w kontakcie. UEFA. Wybierz wszystko powyżej. Chcę udostępnić dane tym. No dobra, dalej. No i tak to się prezentuje, moi drodzy. Witaj Football Club. Relacja gry, wiadomość od zespołu EA. Szybki mecz, Ultimate Team. Przejdźmy do FUT. Zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście pamiętacie, robiłem FIFA Companion, znaczy EA Sports FC 24 Companion. Już muszę się przyzwyczaić mówieniem. To już nie jest FIFA, tylko EA Sports FC. Tak to się prezentuje. Zadania. Graj SBC i przejdź do klubu, do składu. No na razie tak się prezentuje mój skład.
Więc mamy ciężką pracę i do roboty, żeby zbudować dobry skład oczywiście. To jest dopiero początek. Więc tak. Przejdź na stadion, zobaczymy klub, herby, no i tak dalej. Skład już mamy. Można zagrać. Skład Battle Rivalsy, Mistrzostwa FUT, mecze towarzyskie, turnieje, drafty, zadania.
W Ultimate Team znajdziesz wiele rzeczy do opanowania.
Tak się prezentują.
Wybierz podstawy, aby rozpocząć naukę. Za każde zadanie dostaniesz nagrodę, zatem koniecznie wykonaj je wszystkie.
No dobrze, tak wygląda na żywo. Reina do zdobycia jest. No dobrze. Czy bez sensu wyszedłem? Sezony. Punkty przełomowe. Podstawy. No, całkiem, całkiem nieźle to wygląda. To menu główne. Transfery, sklep, wstawienia. A sprawdźmy SBC jeszcze, moi drodzy. Tak to wygląda. Podstawy i no to trzeba wszystko, proszę Państwa, porobić, no dobry skład zbudować, bo no na razie tutaj dla mnie tutaj ciężka praca. Kariera menadżerska, piłkarska, kluby, Porta Football, naucz się grać, sezony, turnieje, sezony współpracy, no i tak dalej. No to wejdźmy sobie w szybki mecz. Zobaczymy, jakie są tutaj kluby w Ekstraklasie. Bo sam jestem ciekaw. Witaj w trybie szybki mecz.
Dobra, dalej. Co tam dalej? Seba zapas, tak, gotowe. Klasyczny mecz. No i co tu mamy? Piast Gliwice, Pogoń Szczecin, Puszcza Niepołomice, Radomiak Radom, Raków Częstochowa, Ruch Chorzów, Stal Mielec, Śląsk Wrocław, Warta Poznań, Widzew Łódź, Zagłębie Lubin, Cracovia, Górnik Zabrze, Jagiellonia Białystok, Korona Kielce, Lech Poznań, Legia Warszawa, ŁKS Łódź. Proszę Państwa, więc zobaczymy, jakie mają w ogóle stroje. Weźmy Widzew, ŁKS, no proszę Państwa, derby. Tak się prezentują stroje wyjazdowej, a ŁKS ma takie stroje i ma takie. W ogóle bez sponsorów. Mogą się wstydzić, moi drodzy. Zarządzanie składem. Jak to wygląda? Sanchez, Alvarez, Pawłowski, Kun, Terpiłowski, Hanousek, Da Silva, Nunes, Szota, Stępiński, Ravas, Rondić, Klimek, Przybułek, Zieliński, Żyro, Cyganik, Szymański, Szechu, Milosz, Tkacz, Krzywański, Sebastian Kerk, Ignacy Dawid i Ibiza. Tak to wygląda. A zobaczmy, jaki ma skład ŁKS, bo w sumie to jestem ciekawy. Dobra. Tejan, Hoti, Mokrzycki, Ramirez, Pirulo, Dankowski, Monsalve, Flis, Głowacki, Bobek, Juri, Śliwa, Letniowski, Arndt, Toninas, Marciniak, Lorenz, Małachowski, Janczukowicz, Nałęcki, no i tak dalej. Jeszcze jest Kołba, Glapka. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Więc będą mecze, oczywiście, więc będzie ciekawie. A Ruch Chorzów jeszcze sprawdzimy sobie. Tak wyglądają stroje. Szczepan, Starzyński, Wójtowicz, Szymański, Swędrowski, Michalski, Sadlok, Trzywacz, Bartolewski, Buchalik, no i tak dalej. Podstawski oczywiście, no, z Pogoni Szczecin przyszedł do Ruchu. No, Letniowski, no to wypożyczony z Widzewa Łódź do Ruchu Chorzów. Więc no. Tak to, proszę Państwa, wszystko wygląda.
Dwumecze, finał Pucharu, Liga Mistrzów. Nie no, fajnie, fajnie, super. To wszystko wygląda. Dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapkujcie, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. No i piszcie w komentarzu, co wy sądzicie o tym EA Sports FC. Czy wam się podoba, czy nie. Ale u mnie już na kanale już jest, więc trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć.